A on ten tak wygląda, jakby jeździł codziennie.
Pewnie tak jest.
Czapeczkę obróci, jak zacznie robotę, nie?
Możesz pożyczyć klocek?
<laughs>
Jaki kurwa to się korek zrobił?
No zobaczymy, co pani zrobi.
Tamten na wstecznym.
Pani też wiedzie na klocek, nie?
Tamten wysiądzie z samochodu, do drugiego wsiądzie.
Ale zimno się to zrobiło, nie?
No, chłodno jest.
Bo drzwi otwiera cały czas.
Czemu oni najpierw biegną tam, a potem przychodzą tankować?
Nie wiem, gdzie oni biegają tak.
Najpierw się płaci? Nie.
Ile, za ile chce pan zalać?
Czemu oni tam biegną? Bo to Może to na kartki.
Czemu oni tak biegają? Może tu mają jakiś określony czas tylko na tej strefie? W sensie na jakąś wizę taką czasową mają.
Może godzinę, dwie godziny.
No właśnie.
Patrzcie, wszyscy biegają.
Że mają tam dziesięć minut.
Ja tego nie czaję.
Kolejka może jest, żeby po prostu...
Pani Maju.
Jak najszybciej załatwić.
Od razu.
Każdy, nawet jak było pusto, to biegali.
Chodź, wiesz.
Jest.
Więcej sensu miałoby podjechać dwadzieścia metrów do przodu po zatankowaniu i wtedy zapłacić.
Nie ma czasowej wizji, ja wam powiem. Oni na pewno mają normalną. Na stałe.
A co tamten jeszcze kombinuje?
Który? Ten tutaj? Nie wiem.
Naprawia.
Nie, no.
Nie, on zamknął ten. Tak.
Popatrzmy, jak on odjedzie. Co zobacz.